Oprócz darmowych aktualizacji do The Sims 4 przygotowaliśmy także płatne pakiety rozgrywki rozszerzające podstawową wersję gry o nowe miejsca i możliwości opowiedzenia całkiem nowych historii. Jak łatwo i bezproblemowo zakupić pakiety rozgrywki? Ten poradnik pomoże Wam przejść przez proces zakupu. Po zalogowaniu do klienta Origin i kliknięciu zakładki Sklep należy odnaleźć interesujący nas dodatek. Można na przykład kliknąć w promujący go baner lub skorzystać z wyszukiwarki. Proces zakupu pokażemy na przykładzie pakietu rozgrywki do gry The Sims 4 zatytułowanego Ucieczka w plener. Wchodzimy na podstronę zawierającą dodatek i klikamy przycisk Dodaj do koszyka. Możemy teraz przejrzeć swoje zamówienie i przejść do procesu płatności, klikając w Przejdź do finalizacji. Zapłacić można na kilka sposobów. Najszybszym z nich jest płatność kartą kredytową lub debetową. Jeśli nie zdefiniowaliśmy wcześniej żadnych metod płatności, musimy podać wszystkie niezbędne dane. Wpisujemy numer karty widoczny na jej przedzie, wybieramy datę ważności, a w polu kod CSC podajemy specjalny kod bezpieczeństwa umieszczony z tyłu lub przodu karty. W zależności od jej rodzaju jest on 3 lub 4-cyfrowy. Imię i nazwisko również podajemy takie, jak widnieje na karcie. Po kliknięciu Przejdź do podsumowania pojawi się podsumowanie zamówienia. Jeśli wszystkie dane są poprawne, wybieramy przycisk Zapłać teraz. Po pobraniu zakupiony dodatek wyląduje w naszej bibliotece gier. Zapłacić za zakupy możemy również wykorzystując PayPal. W tym wypadku należy wybrać tę opcję u góry ekranu i wypełnić wyświetlony formularz danymi powiązanymi z kontem PayPal. Wystarczą adres e-mail oraz podstawowe dane adresowe. Po wypełnieniu formularza przechodzimy do podsumowania. Jeśli dane są prawidłowe, akceptujemy warunki sprzedaży i klikamy przycisk Zapłać teraz. Zostaniemy przekierowani na stronę PayPal. Postępując według wskazówek pojawiających się na ekranie, kolejno logujemy się do konta PayPal, akceptujemy kwotę płatności i jeśli wszystko przebiegło bezbłędnie, zostaniemy z powrotem przekierowani do Origin, gotowi do pobrania i uruchomienia kupionej gry. Ostatnią formą płatności jest PaySafeCard. To kolejny w Origin rodzaj płatności, który działa na zasadzie prepaid. PaySafeCard można nabyć w tysiącach punktów sprzedaży w całej Polsce, w wielu supermarketach, na stacjach benzynowych i kioskach ruchu. Gdy już zaopatrzymy się w odpowiednią kwotę pozwalającą pokryć koszty zakupu, przechodzimy na stronę z podsumowaniem zamówienia. Po kliknięciu przycisku Zapłać teraz przejdziemy na stronę PaySafeCard. Możemy od razu użyć 16-cyfrowych pinów albo zalogować się do uprzednio doładowanego konta PaySafeCard. Jeśli wszystkie dane wpisaliśmy poprawnie, po chwili wrócimy do Origin, a zakupione rozszerzenie pojawi się wśród naszych gier. Kupowanie gier w Origin to rzecz łatwa i przyjemna. Życzymy udanych zakupów.